Boże, <laughs> cudowne to będzie. Dobra, dziś otwieram własny lumpex. Ale to będzie cudowne. Your sign. Pomysł jest taki, że jeżeli da się w tej grze tworzyć własne koszulki, własny nadruk, tworzymy, w sensie ja w sumie będę tworzył te takie koszulki typu autyzm albo inne jakieś, nie wiem, takie hellyeah koszulki. I tak właśnie będzie się nazywać nasz sklep, gdzie hell e, yeah lumpex. Close. Hell yeah lumpex. Tak jest. Korę trzeba odpalić. Mamy kamery, mamy... Dobra. Co tu się robi? Stoba, gdzie stawiamy to ustrojstwo? To tu postawię. A czemu nie? No, w sumie nie lumpex, bo lumpex sobie dostawał koszulki. My będziemy właśnie tworzyć. My będziemy na tyle... W sumie muszę zmienić ten szyld. No. Że my tworzymy własne koszulki. To jest właśnie to. Mam nadzieję, że można tworzyć własne. Okej, dobra. I teraz musimy kupić tego, raka. Czy ja mogę słonia kupić? Za pięć tysięcy. A, a. Myślę, że to jest ławka, dobra. Dobra. Design. Mo można! Można! <laughs> Można! Takie, dobra. Dobra, dobra, dobra. Musimy pierwszą koszulkę stworzyć. No co? Imi image. O Boże! Dobra. Dobra. Tu są fakt... Ojej, tu są faktycznie moje pliki. Ojej, oj. <laughs> No a to dobrze będzie zamazane. <laughs> Dobra, ej. <laughs> Dobra, ja bym nosił, ja, ja bym nosił.
Sussy baka.
Albo nie. Riz. To jest... Jest! Boże, <laughs> cudowne to będzie. Ja już to, ja widzę potencjał. <laughs> A price tak jeszcze. O, dobra, dobra, dobra. My, aha, no to czyli tutaj, dobra, to dobra, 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 dobra. Eee, price tag. Design. Ty, dobra. Advanced pra... Kurde. Dobra, damy tyle. Niech będzie. O, co mi... O kurde, ej, dobra. Ej, to jest fajne, to jest fajne. I dobra, zajebiste są te koszulki, no. Nie, nie, nie możecie powiedzieć, że nie. Aha, to tu.
Aż muszę, dobra, muszę to, muszę wysłać to na Discorda. Dobra, to, to otwarte. <laughs> Siema. Siema, ziomel. Zioma, dobra. Kupił, kupił. Kupił. Dobra, ziomek, masz gust, ewidentnie, masz gust. Dawaj. Nie wiem, co z tymi koszykami robić dalej, no ja mam już dwa takie. Aha, bo a, one są specy... Okej. Aha, okej, okej. Jaki, jaki byk, co jest? Typie szeroki jak dwie lodówki, co jest? O jest, dobra. O, jaki ogarniak. O, powiem ci, że się mega ubrałeś jak na taki sklep. Dobra, jak go nazywamy? No, na, nazwijmy go Grzesiek. Grzesiek będzie u nas sprzedawał. Dobra, pierwszy ziut jest. E... O, on ma energię. Ja, o, dobra, Boże. To omega. Ajaj. Czyli muszę teraz trzysta pięćdziesiąt mieć przynajmniej, żeby oni mogli zostać. To nie jest problemem. Bo umówmy się. O, już się wy-, wyprzedały, co? W ogóle to giełda chyba jest. To jest giełda. Jo. Gambling, gambling. No i widzicie, no tak się robi biznesy. Ale to byłoby na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że się podobało. Może był trochę nudny, ale mnie to nie obchodzi. Bo otworzyłem zajebisty sklep z koszulkami, więc to jest teraz najważniejsze. Więc możecie dać jakiegoś, nie wiem, lajka, cokolwiek. E, jakieś pomysły na koszulki. To byłoby zajebiste. Wasze pomysły na koszulki. Jesz- mam jeszcze lepszy pomysł. Każda osoba, która będzie w komentarzu, zrobię taką koszulkę z osobami z komentarzy. Tak, dlatego piszcie w komentarzach, cokolwiek, obojętnie. Ale tak, każda osoba, która napisze komentarz, znajdzie się na takiej koszulce w następnym odcinku i będzie taka specjalnie koszulka tylko dla tej osoby. Znaczy ogólnie, taka wspólna koszulka dla was, więc tak, piszcie komentarze, tak będzie.